tam nie powinny wisieć.
Miller o ukraińskich flagach.
Ja sobie kiedyś zadałem pytanie, na jakiej podstawie prawnej wiszą te ukraińskie flagi? Dlatego, że zgodnie z konstytucją cała administracja publiczna może działać jedynie w granicach i na podstawie prawa. To znaczy, jeżeli nie ma przepisu, który uzasadnia powieszenie takiej flagi, to jej nie można wywiesić. Otóż nie ma takiego przepisu.
Nie ma. To jest gest solidarności wyłącznie.
No ale administracja publiczna działa na podstawie i w granicach prawa, a nie na podstawie gestów solidarności.
Pan jest specjalistą w dziedzinie administracji publicznej, więc ja mogę tylko przytaknąć.
Więc po pierwsze, po pierwsze, oczywiście nie akceptując tego, że tam się ściąga te, te flagi i tak dalej, to po pierwsze one tam nie powinny wisieć. One mogą wisieć w prywatnych, na prywatnych posesjach, ale nie na gmachach administracji publicznej.
Powinniśmy zdejmować ukraińskie flagi?